Mężczyzna z zespołem Aspergera to świetny kandydat na partnera, na faceta, na mężczyznę i polecam Wam serdecznie, znajdźcie sobie faceta z zespołem Aspergera. Jesteśmy o wiele bardziej pragmatyczni niż mężczyźni neurotypowi. Dajmy na to pewien przykład z wczorajszego dnia. Wracając z podróży, postanowiłem swojej pani, partnerce, kobiecie coś miłego sprezentować. No, wszedłem więc do sklepu i tak jak <clears throat> neurotypowy mężczyzna kupiłby pewnie jakiś kwiatek, tak ja spojrzałem i stwierdziłem, że kwiatami to ona się nie nażre. Więc kupiłem kiełbasę. I dlatego właśnie warto z nami być. Pozdrawiam, miłego dnia.